Działa. To oglądamy. Do roboty. Fajnie. Plus jest taki, że on wycofuje się, bo bez sensu tutaj walczyć tam. Tak fajnie może wyjechać i tutaj może zniszczyć go. Pięknie to zrobił. Fajnie by było jakby tego lighta trafił, ale ten light chyba nie jest nawet na hita. Teraz jest. Pięknie. Ładnie. E4 może dostać. Pięknie! Echa dostanie za darmo, co? Czy nie? Nie. Dobra, nice. Ja bym E4 zostawił w spokoju. Tutaj bym pomógł. I? Moim zdaniem mógł wycelować lepiej. O ja, on też nie trafił. Ładnie. Chyba light kończy go. No. Mogło wejść. Jakby tak troszkę tak się skupił celownik. To weszło. Ale to. Pikuś. 700. Ładnie. No, 20 godzina już jest.
No jestem w szoku. Narka, narka, dziki. Jestem w szoku, że to weszło, nie? Ale że to nie weszło. Nasz light umiera, co? A jeszcze chyba zagada trochę ich, co? Fajnie by było. O. Ajajaj. Jak coś, to ona jest na burzaka. E14. 114, <clears throat> ja powiedziałem E14. Ojej, oj, nie weszło. Panika malutka, co? Tylko nie wiem, czy ten light nie ma problemów, żeby przebić fałkę od przodu. Nie wiem. Jak będą małe problemy techniczne, no to lipa już jest. O kurwa, że on tutaj nie dostał pestki. O. Tylko ma jeszcze spota. On wie, że to będzie stać. Na dwa hity jest. Tylko trzeba też pamiętać, że dostanie jedną pestkę już po nim jest. Ten może dostać z burzaka. Ładnie weszło, pięknie. Fałka może skrócić. Ale też jest problem taki, że fałka ma ile? 800? HP, jo. Jak ona skoczy, jak HP straci? Nie straciła. GG. Jak ona by straciła trochę HP, to by ją skończył. No cóż. Bitewka tak i tak jest fajna. Skofi tutaj dobrze zagrał. Dobrze, dobrze, dobrze zagrał.